Anna Krzysztofik. Anna Krzysztofik.
Ikar wzbił się wysoko, tak że słońce stopiło wosk w jego skrzydłach. Runął na ziemię, zabił się. Porażka. Ale może jednak nie. Arkadiusz w swojej mowie inspiracyjnej chyba udowodnił, że to nie była porażka tak do końca. Arkadiuszu, moją uwagę przykuły szczególnie dwa aspekty, za które chciałabym Ciebie pochwalić i polecam kopiować Arkadiusza w tych dwóch rzeczach. Po pierwsze, zobaczcie, Arkadiusz odwrócił mit o Dedalu i Ikarze. Dla nas mit o Dedalu i Ikarze to jest mit o upadku. A tutaj okazało się, że nie, że to jest mit o tym, że my możemy być tu i teraz. Zupełnie inne podejście do problemu, zupełnie inna koncepcja. Świetnie. Odwracajcie zwykłe historie, szukajcie nowych znaczeń. To zrobił Arkadiusz. Druga rzecz, za którą bardzo chciałabym Ciebie pochwalić, to jest malowanie słowem. Twoje słowa, to jak malowałeś pejzaże Grecji, to jak pokazywałeś nam stan psychiczny bohatera, były dla nas tak jak stopklatki w filmie. Od razu działały na naszą wyobraźnię, mogliśmy sobie to doskonale zwizualizować w naszej głowie. Arkadiuszu, chciałabym Ci dać dwie rekomendacje, bo wierzę, że one pomogą wydobyć Twoje mowy na jeszcze wyższy poziom. Pierwsza z nich: świadomość publiczności. Włącz nas w swoją historię. My jesteśmy tacy, tak jesteśmy skonstruowani, że bardzo po prostu chcemy być włączeni w historię, chcemy być aktywni. Większą część twojej mowy zajęła historia o Ikarze. Gdybyś może troszeczkę ją skrócił, a rozbudował historię na przykład o dziewczynie, która właśnie była na tych wakacjach i czy ona pamięta. Gdybyś pokazał nam na zasadzie analogii, tak miał, tak miał Ikar, a tak ma, a tak mamy my współcześnie. Włączyłbyś nas, pokazałbyś, że nic się nie zmieniło.
Druga rekomendacja. Zabrakło mi takiego dania nam trochę forów. My jesteśmy leniwi jako ludzie, teraz tym bardziej, dlatego daj nam jakąś wskazówkę, na czym mamy się skupić w twojej mowie. Zakomunikuj we wstępie cel twojej mowy. Można to zrobić na przykład w ten sposób. Czy znacie historię o Ikarze? Publiczność mówi, tak, jasne, znamy ze szkoły. A później mówisz, ale no właśnie, czy to jest historia o upadku, a może o czymś innym? I już może o byciu tu i teraz. I już wzbudzasz tym samym naszą ciekawość. Jesteśmy lepiej w niej zakorzenieni. Wiemy, za czym mamy podążać. Podsumowując, piękna koncepcja wywrotowa znanego mitu w kulturze o Ikarze. Druga rzecz, piękna świadomość języka polskiego i malowania obrazami. Dodaj do tego wprowadzenie celu we wstępie oraz zwiększ świadomość publiczności, włącz publiczność. Gwarantuję ci, że my wszyscy będziemy wtedy w twoich mowach tu i teraz. Brawo.
Minuta ciszy dla sędziów.